I są dwa następne.
To jest stricte w kierunku.
I jest.
Ale gołębie, gołębie nie są zmęczone.
No, zmęczone nie jestem, faktycznie.
Pawlo, cztery siadło, dwie minuty przerwy, dwa siadło. Nie? Także sześć jest na razie.
I weszły. Grzegorz, powtarzają? Te, co były ostatnio, czy?
To ta jedna samica, czwarty konkurs, czub, totalny czub oddziału, nie? Także super, nie?
Mhm.
A tutaj no, nawet nie wiem, jak teraz przyleciały, ale, ale ta jedna samica wybitna w tym sezonie.
Ile było przerwy? Dwie minuty, nie?
Coś koło tego.
Tylko dwóch minut. No dobrze, czekam na następne.
Wido-, widocznie gdzieś ten deszczyk ich złapał po trasie, bo już są roz, roz, rozwalone.
No tak. Ta kierowca meldował, gdzieś tam padało, nie? Po drodze.
Tak, kierowca mówił, że po trasie lekkie opady deszczu, chwila przerwy i chwila ładnej pogody i znowu deszczyk, także warunki zmienne, praktycznie bezwietrznie, ale
Aha. Z przygodami miał jednym słowem. Chyba.
zgadza się.
O, jakiś lotnik nam wylądował. Na szczycie. Trzeba go też uwiecznieć.
Dwa, dwa, dwa te jest poza pięćdziesiąt.
Poza pięćdziesiątki?
Tak, dwa.
Aha.
Cztery jest pięćdziesiąt.
No dobra, czekamy dalej.